Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj... Dzisiaj opowiem Wam o ciężkich początkach Roberta Lewandowskiego w Borussii Dortmund. Dlaczego niemieccy kibice wyśmiewali Lewandowskiego? Czemu Roman Kołtoń twierdził, że Kagawa jest większym talentem od polskiego napastnika? O tym dowiecie się w dzisiejszym filmie. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych, a także dodatkowe sześćdziesiąt złotych za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Robert Lewandowski przechodził z Lecha Poznań do Borussii Dortmund jako spora gwiazda Ekstraklasy za cztery i pół miliona euro, co na tamte czasy było naprawdę sporą kwotą. Polski napastnik przed transferem rozegrał na ojczystej ziemi pięćdziesiąt osiem spotkań, w których strzelił aż trzydzieści dwie bramki i zanotował piętnaście asyst. Niestety Ekstraklasa ma to do siebie, że jest jedną z najsłabszych lig na świecie, zatem przenosiny do Bundesligi często są ciężką przeprawą dla polskich piłkarzy. Nie inaczej było z Lewandowskim. Robert nie miał od razu zapewnionego pierwszego składu w Niemczech. W tamtym okresie w Borussii występował Lucas Barrios, którego kochali kibice. Paragwajczyk w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym zdobył dwadzieścia jeden bramek w czterdziestu jeden występach i to w dużej części dzięki jego zasługom klub z Dortmundu wygrał Bundesligę. Jak wówczas spisywał się Lewandowski? Polak w czterdziestu trzech spotkaniach zdobył zaledwie dziewięć goli, co jest kiepskim wynikiem jak na napastnika. Często pomocnicy generowali lepsze liczby. Tak tą sytuację skomentował dziennikarz Bilda, Sebastian Kolsberger. Było trudno. Borussia miała Lucasa Barriosa, a Lewandowski nie był jeszcze tak doświadczony. Był zmiennikiem, a jeśli już biegał na boisko, to nie na swojej pozycji. No i pudłował. Taki stan rzeczy spowodował, że Lewy stał się obiektem drwin kibiców Borussii, którzy nawet stworzyli sketch ośmieszający Polaka. Zobaczcie sami.
Lewandowski privat.
Lewandowski na początku cierpiał. Przez pierwsze pół roku dopiero się dostosowywał do szaleńczego tempa treningów Jurgena Kloppa. Nie znał języka, frustrował się, gdy musiał kolegów prosić o pomoc w załatwianiu sprawy. Nie tylko niemieckie media krytykowały Lewandowskiego, ponieważ robili to również polscy dziennikarze. Roman Kołtoń w tamtym czasie uważał, że Kagawa jest znacznie większym talentem aniżeli Robert. Posłuchajcie sami.
Wiemy, że przyszedł do tego klubu chłopak z J-League, z Cerezo Osaka, trzynastokrotny reprezentant Japonii Kagawa, i on od pierwszego spotkania w zasadzie jest gwiazdą tego zespołu i ma przez drugiej ligi japońskiej i ma jakby niekwestionowaną pozycję w, w drużynie trenera Kloppa.
On przyszedł z drugiej ligi japońskiej. Znaczy to jest brylant, to jest super talent, nie? To my też chcielibyśmy, żeby Lewandowski był takim super talentem, Kagawa takim super talentem jest, Lewandowski po prostu nie. No, ja znam Lewandowskiego dobrze. Ja bym powiedział tak, my też, i to my dziennikarze, myślę kibice, robimy to świadomie, że chcemy mieć gwiazdy, mamy potrzebę gwiazd. Natomiast no, to życie trochę czasami weryfikuje. Ja myślę, że ono nie zweryfikuje na tyle Lewandowskiego. Paweł, ja znam Lewandowskiego dobrze.
No, szukam logiki, szukam jakby klucza, którym...
Na tej, tej krytyce to się strasznie zastrzegł, że bardzo go lubi, w ogóle super chłopak, fajny charakter, ale ja go też lubię, natomiast się nie nadaje, no po prostu trzeba...
Nie, bo lubię go. No. Ale to, ale to nie jego...
dziewiętnastego września dwa tysiące dziesiątego roku Borussia Dortmund grała z Schalke Gelsenkirchen w derbach Zagłębia Ruhry. To są święte mecze, niezwykle prestiżowe. Lewandowski zaczął go na ławce, wszedł na plac gry w siedemdziesiątej czwartej minucie za Kagawę. Lewandowski do tego momentu nie miał jeszcze strzelonego gola w nowym klubie. Na pięćset czterdzieści minut na boisku przebywał zaledwie sto trzydzieści pięć minut. Kolejkę wcześniej starcie z Wolfsburgiem przesiedział na ławce rezerwowych, ale w spotkaniu z Schalke dostał kilkanaście minut. W osiemdziesiątej czwartej minucie Borussia ma rzut rożny z lewej strony. Nuri Sahin dośrodkowuje, a nasz napastnik wyskakuje najwyżej i strzałem głową pokonuje Manuela Neuera. Tak, tego Manuela Neuera, z którym dziesięć lat później wspólnie świętował triumf w Lidze Mistrzów.
Wtedy dwa zero wygrał Dortmund, trzy zero! Robert Lewandowski strzela swoją pierwszą bramkę w Bundeslidze.
Lewandowski.
Tak w tamtym czasie o Polaku mówił Jurgen Klopp. Wiem, co potrafi Robert i wiem, że kiedyś może być dobrym napastnikiem. Dlatego go sprowadziliśmy. Jednak Lewandowski potrzebuje czasu. Nie jest jeszcze gotowy na grę od pierwszej do ostatniej minuty. Poza tym trudno, żebym posadził na ławce Lucasa Barriosa, który gra znakomicie. O przełomie w swoim życiu, o powodzie, dla którego ostatecznie zrzucił z siebie ciężar niepowodzeń polski piłkarz, opowiedział w przeglądzie sportowym. Był drugi sezon. Barrios odszedł już z klubu, Lewandowski był pierwszym snajperem. Klopp dalej się go jednak czepiał.
Poszedłem do niego po wyjazdowym meczu z Olympique Marsylią w Lidze Mistrzów, bo nie rozumiałem, czego właściwie ode mnie oczekuje. Pogadałem z nim jak z ojcem, czego po śmierci taty nie potrafiłem robić. Nie będę zdradzał szczegółów tej rozmowy, po prostu wyjaśniliśmy sobie wiele spraw. W tamtym momencie coś we mnie eksplodowało. Trzy dni później graliśmy z Augsburgiem w Bundeslidze. Strzeliłem trzy gole, miałem asystę. Wszystko ruszyło. Ta sytuacja pokazała mi, jak ważne jest to, co się dzieje w głowie, jaka siła bywa w rozmowie. Bo jeśli chodzi o same umiejętności, to nigdy nie czułem się słabszy. Choć mogłem, bo przecież nie było w moich czasach piłkarza, który wyznaczał szlak, grał w czołowym klubie Europy, pokazywał, że może zajść naprawdę daleko. Po tej rozmowie rozpoczęła się wielka kariera Lewandowskiego w Bundeslidze. Pierwszy raz świat usłyszał o polskim napastniku, kiedy ten strzelił cztery gole w jednym meczu Realowi Madryt. Nie sposób tutaj wymienić wszystkich osiągnięć Lewego, ponieważ ten materiał po prostu byłby za długi. Historia Roberta jednak pokazuje, że determinacja i upartość w dążeniu na sam szczyt często popłaca, ponieważ dzisiaj Polak jest uważany za najlepszego piłkarza Bundesligi w historii.
Robert Lewandowski, nie wiem, co w takim momencie właściwie miałbym zapytać, jakie uczucia tobą targają, bo, bo to chyba takie absolutne spełnienie na tym poziomie klubowym.
Po, powiem szczerze, że ciężko mi powiedzieć, bo radość jest tak ogromna, że ty, tak ciężko pracowaliśmy na, na ten sukces. Tyle czasu się e, tak naprawdę cała drużyna i ja też starałem o to, żeby wygrać ten puchar. W końcu się udało. Myślę, że przyszliśmy do historii nie tylko ze względu na finał, ale też, że chyba wygraliśmy wszystkie mecze w Lidze Mistrzów i nikt, żadnej drużynie wcześniej się to nie udało i bardzo jestem dumny z tej drużyny, z tego, co osiągnęliśmy w tym sezonie, jak, jak graliśmy, jaki futbol pokazywaliśmy, bo naprawdę to są... No, jeszcze do mnie to nie dociera, powiem szczerze, więc naprawdę brak słów.
Zapewne mój kanał ogląda masa młodych widzów, którzy chcieliby zostać profesjonalnymi piłkarzami. Co robić, aby zaistnieć w futbolu? Na to pytanie odpowie wam sam Sławomir Peszko.
Na koniec chciałbym, abyś dał kilka rad dla takich młodych chłopaków, którzy trenują, co powinni robić, aby zaistnieć, zaistnieć w takim profesjonalnym futbolu.
No trening rano i trening po południu i się nie, nie zrażać po porażkach przede wszystkim, ale wierzyć w swoje umiejętności, nie poddawać się, być odważnym, tak, otwartym na nowe treningi.
Mhm.
Wiadomo, trochę szkoły się też przyda, trochę nauki gdzieś tam, ale no nie jest teraz tak, że jak ktoś pójdzie na półtorej godziny na trening do akademii, to już będzie później wielkim piłkarzem, bo ja może nie chodziłem do jakiejś wielkiej akademii w młodzieńczych latach, natomiast ja po szkole od czternastej do dwudziestej grałem w piłkę i, i wychowałem się na, na podwórkach, na boiskach, czy na trawniku przed swoim domem rodzinnym.
Mhm. Mm. Chciałem jeszcze zapytać, czego według ciebie brakuje teraz y, takim nastolatkom? Co, wiedli, co mieliście wy, a czego nie mają oni?
Z-, zawzięcia i takim zawzięcia i tak, za takim pójściem właśnie za piłką, oddaniem się maks, do maksa tem, tej, tej piłce.
Mhm.
Mi się wydaje, że teraz trochę status ludzi też się w Polsce podniósł, że tak powiem, materialny i tak dalej. I tych dzieci na więcej rzeczy mają dostępne.
Co przez to rozumieć, no, że stać rodziców kupić dziecko to i to, to. Moich rodziców nie było mi stać na nowe buty czy na nową piłkę. Ja jedne buty miałem do grania i do chodzenia czasami do szkoły, więc e, chciałem się z tego wyrwać i wiedziałem, że piłka może być do tego przepustką.
W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!